Cześć! Dzisiaj przedstawimy Wam specyficzny komputer. Nie będzie to jednak supermocna maszyna do gier, a rasowy zestaw do pracy. Nudny temat? Nic z tych rzeczy. Ten wymarzony sprzęt dla grafika czy projektanta jest nieprzyjemnie głośny, ale w środku kryje się moc, którą rzadko można spotkać u domowych użytkowników. Dwa potężne procesory, słaba karta graficzna, mnóstwo ramu. Oto stacja robocza Intel S C pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt. Długość i wysokość obudowy tej stacji to prawie pięćdziesiąt centymetrów. Szerokość to również niemało, bo dwadzieścia trzy i pół centymetra. W konstrukcji wykorzystano grubą i sztywną blachę stalową, którą trudno wprawić w wibracje. Ma to na celu uchronić komputer przed nieprzyjemnym rezonansem. W środku bowiem niejednokrotnie znajdzie się kilka dysków twardych i wydajnych wentylatorów, które zwykłą obudowę przekształciłyby z łatwością w membranę. Tutaj jednak nic nie rezonuje. Wzornictwo jest... nie, nie ma wzornictwa. Tego typu komputery raczej będą stać na podłodze. Nie spodobało nam się zatem umieszczenie dwóch gniazd U S B na samym dole. Wolelibyśmy, żeby były umieszczone zdecydowanie wyżej. Intel stosuje w swoich stacjach roboczych kilka zasilaczy. Najsłabszy ma moc czterysta watów, najmocniejszy tysiąc. Wszystkie zasilacze mają wysoką sprawność. W testowanej przez nas stacji roboczej zastosowano model najmocniejszy. Niewielki wentylator w zasilaczu potrafi przy pełnym obciążeniu wyprodukować sporą dawkę decybeli. Poza hałasem z zasilacza swoje trzy grosze dokładają wentylatory w układach chłodzenia procesorów i te dbające o przewietrzanie obudowy. W czasie uruchamiania komputera oraz przy jego pełnym obciążeniu dźwięk może być dokuczliwy. Na szczęście obroty wentylatorów przeważnie utrzymują się na stosunkowo niskim poziomie i komputer nie hałasuje przesadnie. W środku znalazła się płyta główna z dwoma gniazdami L G A trzynaście sześćdziesiąt sześć do procesorów Intel Xeon z serii pięć tysięcy pięćset. Zwraca uwagę system szybkiego montowania kart rozszerzeń, co w komputerze roboczym jest pewnym zaskoczeniem. Z przodu znalazł się koszyk pozwalający zamontować do sześciu dysków twardych. Producent zadbał o stosowną wentylację samego koszyka, jak i reszty obudowy.
W dostarczonej do redakcji maszynie znalazły się dwa procesory Intel Xeon W pięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt. Każdy z nich jest czterordzeniowy i ma technologię Hyper-Threading. Ich nominalny zegar to trzy i dwie dziesiąte gigaherca, lecz dzięki trybowi Intel Turbo mogą działać z prędkością trzy przecinek trzydzieści trzy gigaherca nawet przy obciążeniu wszystkich wątków. Taka prędkość utrzymuje się również podczas renderowania grafiki trójwymiarowej. Łącznie na potrzeby użytkownika czeka aż szesnaście wątków. Procesory, które mają działać w trybie dwuprocesorowym, muszą pochodzić z serii Intel Xeon pięć tysięcy pięćset. Różnią się one od zwykłych Nehalemów tym, że mają podwójne łącze Q P I. To dzięki niemu komunikują się ze sobą i uzgadniają zawartość pamięci. Każdy z procesorów ma do dyspozycji własnych sześć gniazd pamięci D D R trzy. Płyta główna Intel S pięćdziesiąt pięć dwadzieścia S C już samym formatem budzi respekt. Jej wymiary to trzydzieści na trzydzieści trzy centymetry. Wyposażenie należy uznać za bardzo dobre. dwanaście gniazd pamięci pozwala elastycznie dobierać pojemność ramu do potrzeb. Moduły mogą działać w trybie jedno-, dwu- lub trzykanałowym. Użytkownik ma do dyspozycji między innymi dwa gniazda P C I Express razy szesnaście, dwa gniazda sieciowe i zintegrowany układ dźwiękowy. Płyta główna obsługuje moduły D D R trzy o prędkości do tysiąca trzystu trzydziestu trzech megaherców. W stacjach roboczych i serwerach stabilność podsystemu pamięci jest najważniejsza. Na czas testów wymieniliśmy dostarczone z komputerem sześć gigabajtów na dwanaście gigabajtów w modułach firmy Goodram. Oczywiście użyte moduły są przeznaczone do takich zastosowań. BIOS nie daje możliwości ingerencji w żadne ustawienia parametrów działania pamięci, co warto mieć na uwadze, wybierając moduły.
Ta platforma, którą właśnie testuje P C Lab, jest platformą opartą o najmocniejsze procesory serwerowe do stacji roboczych. Po pierwsze, jest to oczywiście zintegrowany kontroler pamięci i w tym momencie najszybszy na rynku dostęp do, e, pamięci. Po drugie, jest to technologia hyperthreading, czyli jeżeli ma, jest platforma dwuprocesorowa, każdy procesor ma cztery rdzenie, to cała platforma jest w stanie w jednym momencie szesnaście wątków naraz obrabiać. Po trzecie, technologia Turbo Boost, czyli możliwość automatycznego zwiększania szybkości zegara, jeżeli nie wszystkie rdzenie są wykorzystywane. Do tego, co jest bardzo kluczowe w takich platformach serwerowych, nie tylko dwuprocesorowych, ale czteroprocesorowych i większych, energooszczędność. Jeżeli ktoś oczywiście pracuje tylko i wyłącznie na stacji roboczej i włącza ją na osiem godzin, to może nie jest do końca najważniejsze, najważniejszą funkcją. Tutaj rzeczywiście liczy się tylko wydajność. A jeżeli serwer chodzi dwadzieścia cztery godziny na dobę cały rok, to w tym momencie to, ile on pobiera energii, jakie ma funkcje energooszczędności, przekłada się na prawdziwe pieniądze. Dzięki wszystkim tym funkcjom, o których, o które wymieniłem, oraz dzięki dodatkowym funkcjom zwiększającym energooszczędność, czyli możliwość us-, uśpienia poszczególnych rdzeni, możliwość zarządzania poszczególnymi elementami procesora, żeby on bardziej efektywnie funkcjonował, sprawia, że dla tych, którzy Korzystają z nich jako serwerów. Jest to rozwiązanie bardzo energooszczędne, ale jednocześnie bardzo wydajne i dla tych, tutaj jak na przykładzie tej platformy testowanej, którzy korzystają z niej jako stacji roboczych, jest to praktycznie najwydajniejsza stacja robocza, jaką można znaleźć na rynku.
Jeżeli zadajecie sobie pytanie, po co to wszystko, to oznacza, że wieloprocesorowa stacja robocza nie jest Wam potrzebna. Duża moc obliczeniowa jest niezbędna w renderowaniu grafiki trójwymiarowej czy w zastosowaniach C A D czy C A M. Jest to komputerowo wspomagane projektowanie i wytwarzanie. Programy użyteczne w tych dziedzinach potrafią bardzo dobrze wykorzystać wielowątkowość. Renderowanie scen trójwymiarowych pochłania olbrzymie moce obliczeniowe. Dla zobrazowania, jak duże jest to wyzwanie dla sprzętu, powiemy, że wyrenderowanie jednej klatki filmu o rozdzielczości dziesięć osiemdziesiąt p może zająć przeciętnemu pecetowi nawet do kilku godzin. Czas generowania jednego obrazka czy klatki filmu zależy oczywiście od liczby szczegółów, sposobu oświetlenia i materiałów pokrywających obiekty. Teraz przemnóżmy kilka do kilkudziesięciu minut przez dwadzieścia pięć, a dowiemy się, ile czasu potrzeba na stworzenie jednej sekundy filmu. A to dopiero jedna sekunda. Ile czasu potrzeba na kilka minut filmu? Czasem nawet tygodnie lub miesiące. Dwa procesory i aż szesnaście wątków to istna rakieta. Porównania do platform z pojedynczym procesorem są druzgocące na niekorzyść tych drugich. W praktycznych zastosowaniach, takich jak renderowanie scen trójwymiarowych, przewaga dwuprocesorowej stacji roboczej jest wręcz przytłaczająca. Grafik zajmujący się produkcjami trzy D stwierdził, że w porównaniu z platformą L G A siedem siedem pięć z szybkim czterodzeniowym procesorem, S C pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt to całkiem inny poziom wydajności.
Tworzenie grafiki trzy D to najpierw y, tworzenie geometrii, która potem po nałożeniu materiałów, oświetlenia tego, będzie, y, stanie się finalnym renderem animacji. Przeliczanie, jak zachowuje się światło, jak odbijają światło materiały, jak to światło jest rozszczepiane i tak dalej. I to już y, jest y, domena procesorów, które to wszystko obliczają. Tworzenie grafiki trzy D to również jest symulacja zachowania płynów, y, dymów, ognia. I tutaj też y, najpierw tą symulację wykonują procesory i potem dodatkowo jeszcze to jest renderowane, czyli znowu moc procesorów. Prezentowana stacja S C pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt jest doskonała dla osób y, wymagających dużej mocy obliczeniowej i jest takim złotym środkiem pomiędzy nawet tymi mocnymi komputerami desktopowymi i bardzo potężnymi płatnymi farmami renderującymi.
Intel zgodnie ze swoim planem co dwa lata zmniejsza proces produkcyjny naszych procesorów, żeby mieć więcej wydajności, mniejszy pobór energii. Także tym razem nowy proces produkcyjny trzydzieści dwa nanometry, który miał premierę niedawno w procesorach mobilnych i desktopowych, trafi do serwerów, dzięki czemu serwery będą także bardziej wydajne, będą miały więcej rdzeni, bo aż do sześciu i taka stacja robocza, która będzie wyposażona w nowe serwery, będzie miała łącznie dwanaście rdzeni, dwadzieścia cztery wątki wykonujące, co będzie prawdziwym monstrum dla każdego wielbiciela szybkiego obrabiania grafiki trzy D.
Prezentowana stacja robocza Intela jest bardzo ciekawą propozycją dla osób wymagających dużej mocy obliczeniowej. S C pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt możemy wyobrazić sobie w domowej pracowni grafika czy inżyniera. Po zastosowaniu cichych wentylatorów zestaw okaże się akceptowalnie cichy w warunkach domowych. Jest to sprzęt o wydajności mieszczącej się pomiędzy jednoprocesorowym komputerem a zestawami typu rack. Nie jest tani. Jego koszt zależy od konfiguracji, jednak należy liczyć się z ceną powyżej dziesięciu tysięcy złotych. W zastosowaniach, do których został stworzony, powinien zwrócić się stosunkowo szybko. Naszym zdaniem to po prostu super sprzęt dla profesjonalistów.